Cześć kochani, czołem. Pozwólcie, że pokażę Wam ciekawy egzemplarz Panamery Turbo S. Przy czym słowo ciekawy to jest bardzo duże niedopowiedzenie w przypadku tego egzemplarza, tego samochodu. Ale o tym za chwilę. Słuchajcie, przed Wami Turbo S 4.8 V8 550 koni z 11 roku z przebiegiem 35 tysięcy kilometrów. Dobrze słyszycie? 35 tysięcy. Auto jest od drugiego właściciela, to jest samochód europejski, niemiecki, bezwypadkowy i ma przejechane, powtórzę trzeci raz, 35 tysięcy kilometrów. Jest na gwarancji Porsche Approved. Dobrze słyszycie? Porsche Approved. Ona świeżo do nas przyjechała, jest jeszcze z trasy przybrudzona, ma trochę owadów, nie jest jeszcze przygotowana, wybaczcie mi to, ale musiałem Wam już ten samochód pokazać, bo no, niesamowity egzemplarz, w ogóle niespotykane są takie auta w naturze. I to jest najładniej skonfigurowana, najpiękniej skonfigurowana Panamera tej generacji, jaką w ogóle widziałem, ale zaraz Wam pokażę też wnętrze. Myślę, że to Wam wiele wyjaśni. Kolor lakieru to jest taki brąz połączony z taką bardzo ciemną czerwienią, z burgundem, z purpurą. No wygląda niesamowicie, ale popatrzcie na koła. I te koła, nie widziałem czegoś takiego jeszcze w Porsche, polakierowane są od wewnętrznych stron w kolor nadwozia. Dokładnie taki lakier jest tego samochodu i te koła mają właśnie wewnętrzne części polakierowane. No czy to nie jest fajne? Przód oklejony folią ochronną PPF. Oczywiście wielkie ceramiczno-węglowe tarcze hamulcowe. Układ wydechowy, który przygotowywał MG Motorsport. Pozdrawiamy chłopaków, ale zaraz Wam go jeszcze zaprezentuję. Natomiast popatrzcie na to wnętrze. Niesamowite. Zobaczcie, wszystko tutaj. W ogóle to jest niemal pełna wersja wyposażenia, ale popatrzcie na to. Wszystko jest tutaj w skórze. To jest skóra, dół fotela jest w skórze. To wszystko jest skórzane. Całe boczki drzwi i dół skóry jest jasny, a góra fioletowa. Do tego szlachetne drewno. No wygląda to niesamowicie, ale popatrzcie, nawet kolumna kierownicza i zegary tutaj od wewnętrznej strony są obszyte tą skórą. Ja nie mam pytań. Coś niesamowitego. Kierownica jest ze skóry i z drewna. To jest element wyposażenia, który zawsze mi się podoba. Skrzynia biegów oczywiście PDK. No i zobaczcie na ten panel. Komplet przycisków. Webasto, pneumatyka i tak dalej.
Aha, jeszcze podsufitka, w ogóle zobaczcie z tyłu. Burmestera ma high-endowego, wysokiego tak zwanego Turbo S. Monitory. I podsufitka jest z alkantary, to jest biała alkantara. Taka mięciutka biała alkantara. Wygląda to prześlicznie. A tutaj mamy uchwyty skórzane. Roletki. No nie wiem jak wam, ale <laughs> mnie ta specyfikacja po prostu skradła serce. Wygląda ten samochód niesamowicie. Ma nawet hak holowniczy. Popatrzcie, nawet hak holowniczy. Półka tylna jest skórzana. Tutaj z tyłu jest taka gumowa mata, która ma za zadanie właśnie chronić dół bagażnika, żeby on się nie brudził. A tutaj bagażnik też jest purpurowy, purpurowo jasny. Wow. Co za specyfikacja. Wygląda to cudownie. Prześliczny jest ten samochód. To wszystko jest skóra, wszyściusieńko. Te progi wejściowe to jest skóra. Pasy są również fioletowe w kolor nadwozia i tapicerki. Muszę Wam jeszcze pokazać, jak ten samochód brzmi, bo to jest bardzo istotny element i punkt programu. Zobaczcie na przebieg. 35 500 km. Nie mam pytań, ale posłuchajcie teraz, jak ten samochód brzmi. O rany. To jest niesamowite. To jest niesamowite. Panowie z MG Motorsport, mówiąc delikatnie, dobra robota. Naprawdę wykonaliście tutaj kawał dobrej roboty. Natomiast jeżeli ktoś chce, to oczywiście ten wydech można wyciszyć. I jest cichutko. Wystarczy przycisnąć I burza nas goni. Masakra. Masakra, jak to gada. Co za samochód. Słuchajcie, tyle z mojej strony. Oczywiście piękne końcówki wydechu. Sygnowany MG Motorsport. Widzicie, jak ten lakier wygląda? Wow! No wow! <laughs> Nic innego więcej nie mogę powiedzieć. Panamera Turbo S 550 koni, 11 rok, z przebiegiem, pewnie powtórzę to piąty raz, ale powtórzę, 35 tysięcy kilometrów, gwarancja Porsche Approved. W mojej opinii najpiękniej skonfigurowany egzemplarz tej generacji, jaki kiedykolwiek mieliśmy. Po prostu bezkonkurencyjna sztuka. Pojawi się u nas w ofercie, myślę, że jeszcze w tym tygodniu. Trzymajcie się i dzięki za uwagę. Czołem!